Ale miałam dzisiaj akcję z Frankiem. Ja mu mówię, sprzątamy zabawki. Zobacz, wszystkie dzieci sprzątają. A ten wryk tymi klockami rzuca na ziemi, się położył. No to mówisz takiemu młodemu, że idzie do kąta, a pardon, do stolika, albo że pójdzie zaraz do maluchów, no albo że powiesz jego mamie i na bank nie będzie miał tabletu już dzisiaj. Słyszałam, Ela, że miałaś trudny dzień, co? Ty się, Aniela, to zawsze pojawiasz wtedy, kiedy jesteś najmniej potrzebna, wiesz? Kara utrzymuje dziecko w poczuciu krzywdy, a w rzeczywistości przecież to dziecko także ma problem. To, co najlepszego możemy dla niego zrobić, to pokazać mu, jak poradzić sobie, kiedy ta złość przyjdzie do niego następnym razem. Jak dziecko zachowuje się w taki złośliwy sposób, to trzeba krótko. O, Brainella! Następna idzie. W tym wieku to normalne. Układ nerwowy dziecka nie jest jeszcze w pełni ukształtowany, także kora czołowa, która odpowiada za kontrolę zachowań. To, co obserwujesz, to reakcja układu nerwowego dziecka, szczególnie tych struktur, które odpowiadają za reakcję walki lub ucieczki. Dlatego ta reakcja jest tak żywiołowa. To, co najlepszego możesz zrobić, to pomóc dziecku wrócić do poczucia bezpieczeństwa. A co zrobić z tym dalej, jak pracować nad tym, opowiada kurs Dyscyplina w grupie przedszkolnej od Pani Moni. Serdecznie Ci go polecam.